Ranking najczęściej występujących męskich nazwisk w Polsce, które stanowią tak naprawdę podstawę danych osobowych. 20 podstawowych nazwisk w Polsce posiada razem 869 294 mężczyzn. Grabowski 28 361, Piotrowski 29 701, Kaczmarek 30 169, Krawczyk 30 734, Wojciechowski 31 970, Kwiatkowski 32 365, Jankowski 33 622, Mazur 34 568, Kozłowski 36 725, Dąbrowski 42 088 osób, Szymański 43 047 osób, Woźniak 43 093 osoby, Zieliński 44 388 osób, Lewandowski 45 025 osób, Kamiński 46 329 osób, Kowalczyk 47 614 osób, Wójcik 48 421 osób, Wiśniewski 53 766 osób, Kowalski 67 505 osób i na miejscu pierwszym oczywiście Nowak 99 803 osoby.